Instytucje zajmujące się pomocą osobom doświadczającym przemocy domowej. Przemoc w rodzinie. Pomoc znajdziesz dzwoniąc na niebieską linię. Przemoc w rodzinie stanowi poważny problem społeczny. Według policyjnych statystyk w dwa tysiące osiemnastym roku prawie ćwierć miliona Polaków zostało dotkniętych lub zagrożonych przemocą domową. Początkowo w walce z nią warto zdać się na środki nieformalne. Jeżeli jednak nie pomagają rozmowy i mediacje, a podejmowane interwencje nieformalne nie poprawiają sytuacji, należy z odwagą wzywać służby przeciwdziałające przemocy w rodzinie lub samych zainteresowanych doprowadzić do właściwych instytucji. Gdzie szukać pomocy? Dzięki dostępowi do internetu możesz znaleźć informacje o tym, czym jest przemoc, jak jej przeciwdziałać i jak reagować najskuteczniej. Sprawdzonymi portalami przekazującymi profesjonalną wiedzę i wskazówki do działania w sytuacji przemocy są obywatel kropka gov kropka pl, strony internetowe komend policyjnych, witryna Ogólnopolskiego Pogotowia dla Ofiar Przemocy w Rodzinie Niebieska Linia, działającego na zlecenie jednostki podległej ministrowi zdrowia. Dzięki pogotowiu o każdej porze dnia i nocy dostępne jest telefoniczne wsparcie informacyjne, psychologiczne i proceduralne. Pod numerem telefonu osiemset sto dwadzieścia zero zero dwa możliwe są także konsultacje w języku angielskim oraz pomoc dla osób głuchych i niedosłyszących przy wsparciu komunikatora wizualnego. Na stronie w w w kropka niebieska linia ukośnik info znajduje się ponadto lista ośrodków i instytucji udzielających lokalnie wsparcia ofiarom przestępstw. Znajdziesz tam link do wyszukiwarki umożliwiający zlokalizowanie placówek pomocy znajdujących się najbliżej Ciebie. Wystarczy wpisać interesujące Cię województwo i powiat. Gdziekolwiek jesteś, masz prawo do pomocy, a ludzie przeszkoleni do interwencji i wsparcia są po to, aby zapewnić Ci bezpieczeństwo. Z pomocą może przyjść również aplikacja mobilna Moja Komenda. Umożliwia ona wyszukanie każdego dzielnicowego w Polsce poprzez wpisanie własnego adresu zamieszkania. Usługa działa offline i jest w stanie odnaleźć funkcjonariusza, który dba o Twój rejon zamieszkania oraz pokazać, w której jednostce pracuje, umożliwiając połączenie się z nim przez jedno kliknięcie. Dodatkowo aplikacja Moja Komenda posiada bazę teleadresową wszystkich komend i komisariatów w Polsce. Wsparcia dla ofiar przemocy w rodzinie bezpłatnie możesz szukać również w następujących instytucjach: prokuratura i sądy, dzielnicowy oraz komenda policji, służba zdrowia i pogotowie, ośrodki pomocy społecznej, ośrodki interwencji kryzysowej, ośrodki pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem, poradnie psychologiczno-pedagogiczne i świetlice środowiskowe.
Niebieska linia i całodobowy ogólnopolski telefon dla ofiar przemocy w rodzinie. W każdym momencie ofiara lub świadek przemocy domowej może w prokuraturze złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Należy w nim dokładnie opisać zdarzenie i zachowanie osoby, która podejrzewana jest o popełnienie czynu zabronionego prawem. Do dokumentu warto załączyć wszelkie dostępne dowody, jak na przykład zdjęcia lub wydruki wiadomości S M S. Można także wskazać świadków, którzy posiadają informacje o zgłaszanym przestępstwie. W piśmie masz prawo wnioskować, aby prokuratura zdobyła inne dowody, takie jak dane bankowe, urzędowe czy telekomunikacyjne. Dzielnicowy, czyli policjant przypisany do Twojego miejsca zamieszkania, wiedząc o przemocy domowej, ma obowiązek służyć poradą i wsparciem. Może on wywierać wpływ na sprawcę, żeby zaprzestał stosowania przemocy, powinien też kontaktować się z rodziną do momentu jej ustania. Jeżeli to nie nastąpi, policja wszczyna postępowanie przygotowawcze, ponieważ przemoc domowa jest ścigana z urzędu. Policja ma obowiązek zawsze interweniować, a w przypadku stwierdzenia przemocy domowej założyć niebieską kartę. Przyjeżdżający na interwencję policjant zawsze sporządza notatkę służbową ze zdarzenia, która może stanowić dowód w sądzie. Policjanci zatrzymują również sprawców lub osoby podejrzane oraz zabezpieczają dowody. Ofiarom przemocy w rodzinie mają obowiązek zapewnić doraźne bezpieczeństwo oraz informacje o możliwości uzyskania pomocy. Natomiast w przypadku, gdy udajesz się na komendę, podobnie jak w prokuraturze, jako świadek lub pokrzywdzony, masz prawo złożyć policjantowi zeznania wykazujące czyny i wskazujące ich sprawcę. Pamiętaj, że przed żadnym organem ścigania nie wolno jest składać nieprawdziwych donosów oraz fałszywych zeznań. Jest to bowiem karane zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym czwartym Kodeksu Karnego. Jeżeli wskutek przemocy jej ofiara odniosła obrażenia, powinna uzyskać zaświadczenie lekarskie o przyczynach i rodzaju tych urazów. Dokument ten może stanowić dowód w sprawie sądowej. Zaświadczenie jest bezpłatne i może je wystawić według przygotowanego wzoru lekarz każdej specjalizacji. Uzyskasz je podczas wizyty u lekarza pierwszego kontaktu, lekarza specjalisty, na S O R lub podczas pobytu szpitalnego na oddziale ratunkowym. Masz również prawo udać się do biegłego lekarza sądowego, który dokona obdukcji od razu respektowanej przez wymiar sprawiedliwości. W miejskich lub gminnych ośrodkach pomocy społecznej wsparcia informacyjnego i instruktażowego udzielają pracownicy socjalni. Często to oni są pierwszym kontaktem do lokalnego zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Zgłaszając im problem, możesz wszcząć procedurę Niebieskie Karty oraz uzyskać kompleksowe wsparcie od takich profesjonalistów jak policjant, psycholog, lekarz czy pracownik społeczny.
Podobnie jest w ośrodkach interwencji kryzysowej, które zajmują się działaniem minimalizującym kryzys, w jakim znalazła się dana osoba. Udzielają one głównie wsparcia psychologicznego, tak by ofiara przemocy odzyskała wiarę i siły umożliwiające jej zdolność do skutecznego radzenia sobie z problemami. Czasem w takich ośrodkach uzyskamy specjalistyczne poradnictwo prawne, wsparcie medyczne i socjalne. Od dwa tysiące dziewiątego roku Ministerstwo Sprawiedliwości prowadzi projekt wsparcia osób pokrzywdzonych przestępstwem, świadków przestępstw oraz osób im najbliższych, finansowany z Funduszu Sprawiedliwości. Dzięki niemu pomoc znajdziesz w ośrodkach pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Do ich zadań należy między innymi organizowanie i finansowanie pomocy prawnej, organizowanie lub opłacanie pomocy psychologicznej, psychoterapeutycznej lub psychiatrycznej, pokrywanie kosztów edukacyjnych, finansowanie czasowego zakwaterowania lub udzielania schronienia, finansowanie kosztów transportu, pokrywanie kosztów żywności, odzieży i środków czystości. Przemoc może dotknąć każdego z nas. Reaguj. Korzystaj z wiedzy i doświadczenia pracowników instytucji powołanych do pomocy w sytuacji przemocy domowej.